Jesteśmy w Va banque, Andrzejkowy wieczór. A przed sobą mam dwie piękne DJ-ki, które za chwilę wykażą się swoimi zdolnościami. Andy oraz Miss Alex.
Ja gram od 4 lat.
Ja gram od 7.
Poza graniem ja studiuję dziennie kształcenie wczesnoszkolne, wychowanie przedszkolne. To jest na pewno szokiem. No ale każda kobieta ma dwie twarze, prawda?
Ja obecnie nie pracuję, ale pracowałam w branży fotograficznej.
Co frapującego, niezwykłego wydarzyło się przy okazji pracy waszej DJ-skiej?
Co mi się wydarzyło? Jak grałam w Ińsku, koło Szczecina, przyszło do mnie chyba 5 chłopaków i powiedzieli, że chcą autograf na całym swoim ciele, więc rozebrali mi się przed konsolą. Więc oczywiście złożyłam swój autograf, puściłam wodze fantazji, rysowałam jakieś serduszka, kwiatuszki, gwiazdeczki i tym podobnie. Robiłam sobie pamiątkowe zdjęcie. Chłopaki byli zadowoleni, ja również.
Pewnie się później nie myli. Miss Alex?
Mnie również zdarzyła się bardzo miła sytuacja ze względu na rozdawanie autografów. To było granie w relaksie w Lesznie, czyli Wielkopolska. Podszedł do mnie kolega, który zaczął rozpinać swoje spodnie, wyciągać swoją bieliznę i po prostu chciał na swoich majtkach mój autograf. Więc skoro chciał, więc dałam ten autograf. Stwierdził na koniec, że nie będzie prał tych majtek, to już pozostawiam <laughs> własnemu właśnie, no.
No, ja nie chcę mówić, ale to jest obleśne.
Pozdrawiamy cały portal, wszystkich klubowiczów i dziękujemy za wywiad.
Ja również pozdrawiam serdecznie. Żory24.pl, życie na szczycie.